W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który był, który jest i który przychodzi, niech będą z wami. Nadeszła uroczysta chwila, na którą tak bardzo czekaliśmy. Chwila tak bardzo ważna dla szkoły. Dla szkoły w wymiarze wspólnoty ludzi, nauczycieli, uczniów, wszystkich pracowników, którzy posługują dla tej wspólnoty, dla rodziców. 90-lecie szkoły to wiele lat. I za ten piękny czas dzisiaj, właśnie podczas tej Eucharystii, chcemy Bogu podziękować. Chcemy podziękować za tych wszystkich, którzy tworzyli historię, żywą historię tej szkoły w latach minionych. Tych nauczycieli, wychowawców i uczniów, którzy w sposób duchowy albo i fizyczny, nawiedzając szkołę, są z nami. Ale chcemy również pamiętać o tych, którzy już odeszli. Stali się nauczycielami w innym świecie, w innym życiu. Chcemy dziękować za ten piękny czas, ale jednocześnie prosić o dar Ducha Świętego dla nas wszystkich. Chcemy prosić o jasną, wyraźną perspektywę celu i sensu, który chcemy zagospodarować nasze pragnienia, nasze radości, naszą przyszłość.
Chcemy dziękować Bogu za ten piękny czas. Witam bardzo serdecznie na tej Eucharystii dyrekcję szkoły z panią dyrektor w czele. Witam bardzo serdecznie Radę Pedagogiczną, Radę Rodziców, pracowników. Witam nade wszystko bardzo serdecznie Was, młodzi przyjaciele. Bez Was ta szkoła by nie istniała, można i tak powiedzieć. Zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy. W Waszej intencji modlę się nie tylko ja, ale nasz katecheta, ksiądz Marek.